No to jedziemy, bo samochody, wiecie. Geniusz Kojumbo nie zawodzi, geniusz Kojumbo dowozi. I właśnie w sieci pojawił się ostatni zwiastun Death Stranding Director's Cut zmontowany przez samego mistrza, który jak sam twierdzi włożył w niego całą duszę. Nie powiedział jednak czyją, zatem są szanse, że to jeden z jego horcruxów. Ach, ten Kojima.
The North Koreans are hiding something. As soon as you secure the first hostage, we'll move out to investigate.
Twitter przynosi dobre wieści dla fanów serii Crysis, bo to wersja zremasterowana zmierza na Steam i będzie dostępna od przyszłego piątku. Debiut przewidziany na siedemnastego września to również specjalna zniżka wynosząca dwadzieścia procent dla wszystkich oraz trzydzieści procent dla osób, które posiadają pierwowzór w swoich bibliotekach. Macie monitor ultra wide i chcecie pograć w Diablo dwa Resurrected? Niedoczekanie wasze. Gra nie będzie posiadała pełnego wsparcia dla takich rozdzielczości, bowiem to powodowało problemy i nadużycia w alfie. O ile brak wsparcia w solo jest dość smutny, to jeśli wpływa na rozgrywki P V P, to już łatwiej zrozumieć twórców, ale czy na pewno? Przerywamy program, by podrzucić info o konkursie FRoSTA plus dwadzieścia H P, w którym można zgarnąć albo konsolę nowej generacji, albo wybraną kartę graficzną. Należy odpowiedzieć na pytanie, jaki posiłek Frosty byłby idealny dla bohatera gry akcji i zagwarantowałby mu plus dwadzieścia H P. Więcej info w opisie i niebawem na naszych Instagramach.
W Far Cry sześć weźmiesz udział w powstaniu przeciwko Antonowi Castillo.
Ubisoft potwierdził, że ich nadchodząca produkcja, czyli Far Cry sześć, zaoferuje darmowy upgrade do wersji ze starej na nową generację konsol. Dodatkowo w tle widzicie właśnie nowy zwiastun, który prezentuje tak zwany przegląd gry, przybliżając fabułę, operacje specjalne, bronie oraz budowę otwartego świata, który przyjdzie nam zwiedzać.
Wcielasz się w Dani Rojas. W Far Cry sześć.
I coś dla fanów motoryzacji. Twórcy Forza Horizon pięć udostępnili listę czterystu dwudziestu siedmiu samochodów dostępnych w grze i nie, nie jest to jeszcze finalna liczba. Nie tylko do premiery dziewiątego listopada lista urośnie, a po premierze nie przestanie puchnąć. Poza jazdą pojawi się także tryb Forza Vista, w którym przyjrzymy się furom z ray tracingiem.
And you? What has brought you here?
Ostatnio chwaliłem za sprzedaż Pathfindera, a dziś muszę przekazać wyrazy wkurzenia graczy. W ramach systemu krucjaty, takiego turowego niszczenia demonicznych hord z rekrutowaniem armii, zawodzi jednak podstawowy element, bowiem frustrację wywołuje walka, a ta trwa zwyczajnie za długo, ogłuszony na siedemset tur, trochę słabo.
New life into the corrupted lands, or Kill them off for good.
No i fajny fleszyk dzisiaj był, fajny, fajny.